Siemaneczko, witajcie moi drodzy. Dzisiaj w piąty dzień, ale szóstego dnia grudnia. Bo myślałem, że zdążę trochę wczoraj wieczorem, ale jednak coś poszło nie tak. Yaris powiedziała, że nie wraca. No i nie wróciła 5 grudnia już. Także no. <laughs> Ale dziś zobaczcie, nowy członek doszedł jakiś. Także co, no lecimy, nie? 183 członków niby, ale to coś, nie wiem. Dzisiaj sobie zaczniemy od wybrania najpierw użytkownika. No i spinuj. Zobaczmy. 31. Dobra, pamiętaj, 31 ziomek. Teraz strona. A to już odpadki, czy nie? To jeszcze trochę dalej. No i druga strona. I 31 ziomek. Chyba. <laughs> No dobra, czyli jak to było, moi drodzy? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 i Norbix 31 niby. A co cię to obchodzi? Dobry, jestem Norbert, miło cię widzieć. Szkoła średnia. O, dużo się tu dowiemy. Tylko ciekawe, ile miał Norbi lat, jak to pisał, nie? Wydaje mi się, że to mogło być parę, parę lat wcześniej niż teraz, ale no. Urodziny ma 6 września, 16 lat, to jeszcze lepiej ma. <laughs> To jest Nick ONC, ID ONC, ON, ID ONC. Co to jest, moi drodzy? Nie mam pojęcia. No, ale chyba tu nic nie ma. Szkoda. Ale no, o, sprzęcik. Mikrofon Novox NC1, a ja mam. Ja mam człowieku mało, no, a słuchawki Arctisy 5 dowalone. Klawiatura Marvo GK 901 Blue Switche 1056 dysku, pamięć ramki, GTX, nie pamiętam modelu, no i elo, nie? Tak trzeba żyć. <laughs> No i git. Car Mechanic Simulator, o, dobra giera. No także piszemy mu notkę Norbixowi. No i gitara, moi drodzy, także do zobaczenia dzisiaj. Dzisiaj jeszcze leci szósty dzień, ale to później, bo zaraz idziemy na turniej człowieku, w halówkę będziemy pykać. No way, nie? O, coś tam, jakiś podpis. No, także trzymajcie się, do później i elo. Elo.